Cześć, to Cysia, witam was w moim lacjum. Oglądam sobie właśnie singiel na zawsze. Nie, wieczny singiel, tak chyba. Nie wiem, coś takiego. Bo jest taki kalendarz adwentowy z Netflix wypuścił, że codziennie jest jakby nowy film, nie? W sensie inny film do oglądnięcia. No ale w każdym razie. Skończyłam, zrobię wam taki trochę ranking, bo skończyłam właśnie świąteczny kalendarz, może znacie, może nie. Bardzo fajny, ale wnerwiający. W sensie jest 7+, więc jest spoko. Taki no, taki o, przyjemny, taki do oglądnięcia, ale miłosny trochę. Ale nie, fajny, spoko. Wieczny singiel, no to też jest o miłości i są tu geje. Więc no, od razu plus 10. <laughs> Nie no, w sensie, aha, ranking, no to muszę ocena tamtego magicznego kalendarza to jest 7 na 10, a to póki co jest takie 8 na 10, bo mi się bardzo podoba, bardzo zabawne jest i fajne, i takie przyjemne, milutkie. Jestem sama w domu aktualnie i czekam, bo babcia zaraz przyjedzie z Tosią ze szkoły.
I to mi się nie podoba. Ale nie chcę przez całe życie wybierać.
No, ogólnie bardzo ich, bardzo lubię to.
Nie musisz. O ile się tu przeniesiesz.
Ten jest bardzo fajny i ten też jest bardzo fajny.
Właśnie.
Bardzo mi się podobają te dwie postacie w filmie. Super są. Moje plany na dzisiaj. Mam korki z biologii i w sumie tyle. Teraz nadrabiam film z wczoraj. Z wczoraj właśnie ten wieczny singiel to jest wczoraj i jeszcze dzisiaj mam jeszcze kolejny film, ale nie wiem, czy ja to dzisiaj oglądam. Dobra, zatrzymam i idziemy otworzyć kalendarz adwentowy, bo jestem ciekawa. Dobra. Mój piękny kalendarz. Dzisiaj jest trzeci. Tak wygląda pudełeczko. No, i takie złote, on takie, wiecie, dłuższe niż szerokie, nie? Szersze wzdłuż niż wszerz. O. Ej, jakieś dziwne to jest w dotyku, nie wiem, co to jest. <laughs> Co to jest? <laughs> Przydałaby mi się rozpiska, co jest czym. O, jest z tyłu. Jest. Myjka do twarzy. Okej. Więc to jest takie coś. Taka myjka do twarzy. Ma taki pisiaczek tutaj. I ona w dotyku jest taka, no... Właśnie taka typowa, jak są te takie czyszczki do twarzy, takie tam są te... No to to jest podobne. Tylko że to nie robi i śmierdzi. Naprawdę, to capi tak troszkę bardzo. I ma jeszcze gąbeczkę w środku, która się wyciąga i w ogóle jest taka spłaszczona, więc coś im chyba nie wyszło. No ale trudno. Więc czekajcie.
Więc skończyłam ten film i zmieniam jego ocenę na 9 na 10. Przypominam, tytuł jest Wieczny Singiel. Bardzo fajne, urocze i kochane, cudowne. Nie wiem, co mam robić, w sensie, bo mogę sobie zacząć w sumie montować film, bo jak wrócę, to już będzie późno, więc jednak nie będę montować, tylko sobie napiszę piosenkę. Wiem, że jeszcze tamtej wam nie pokazałam, w sensie wy chyba nie wiecie, że pisałam. A mam taki film, jak jestem sama w domu i tam zaczęłam pisać piosenkę. Więc no, za niedługo może wam ją pokażę, tylko że ona jest mało świąteczna i muszę ją jeszcze dorobić. Bo jakby ja już ją napisałam, nie? Ale brakuje mi takiego charakteru w niej troszkę, więc muszę jeszcze coś wymyślić. Hola, mi hermana, ¿qué tal? Wiem, że dużo widzicie, ale ogólnie jestem po korkach. I zaraz tu będę musiała tatę znaleźć. Powoli wyłania się moja twarz. <laughs> No, więc trochę jest zimno. Było fajnie, prawie zasnęłam, powiem wam, że nie było to fajne. Okej, nic mnie nie przejedzie. No, prawie zasnęłam, naprawdę. No, więcej informacji za chwilę. Oglądałam ten film, no nie, po tym rankingu i potem miałam pisać piosenkę, nie napisałam tej piosenki. Sobie tylko siedziałam w sumie i nie wiem, co robiłam. Wiem, fascynujące. No i potem się musiałam zebrać na korki. Byłam na korkach z biologii, wróciłam z korków z biologii. I teraz będę jadła naleśniory z nutellą, bo to jest piękne i cudowne i smaczne. Kocham naleśniory z nutellą. Naleśniory z nutellą to moje życie. Nie lubię rzeczy z nutellą, ale naleśniory z nutellą to jest cypek. Bardzo duży kot. To jest kot. To jest lew. Jest taki, ja go nie podniosę, za ciężki jest. To jest takie gigantyczne, nie wiem, czy to widać, ale to jest naprawdę duże kote. Duże kote. No, moja dłoń jest jak jego łeb, nie? Więc jakby tak... Oprócz duże kote, to nie wiem, co się stało w moim życiu. Czekam na naleśniorę i teraz będę montować film. Chyba dzisiaj nie było ciekawie. Ale jutro będzie.
W ogóle mam dla was newsa, bo mam wreszcie normalny film do montowania, tak, program do montowania, więc będę mogła w końcu nagrać aparatem, a nie telefonem. Nareszcie. Bo już nie będę miała tych takich, wiecie, tych szarych klatek, co tam wyskakiwały. No. Znaczy mam nadzieję, zobaczymy w sumie, bo nie wiem, zobaczymy. Ale nie powinno tak być. Dobra, także ja idę czekać na jedzenie i w sumie montować. I no, i pewnie materiały z dzisiaj jeszcze zobaczycie jutro, bo dzisiaj będę też jeszcze troszkę robić rzeczy, ale jest już późno, więc chcę, żebyście mieli jakiegokolwiek vlogmasa dzisiaj. No, wiem, że mieliście już z wczoraj vlogmasa dzisiaj, ale no. Bye, adios i widzimy się jutro. Mam nadzieję, że jutro, bo właśnie jutro jadę do cioci i w sumie nie wiem, jak ja to będę montować. No, więc będzie ciekawie. No, zobaczymy, co to będzie. <laughs>